Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z Piotrem, specjalistą od produkcji preparatu Orme SI Krzem Nanowoda.
Witam, dzień dobry.
Witam Cię. Tak, recepturę tego produktu opracował Marek Królikowski plus ktoś jeszcze?
To znaczy to były modyfikowane troszeczkę, były przez nas stabilizowane roztwory.
Mhm.
Natomiast no, główną istotę tego preparatu opracował Marek.
Tak, a Ty jesteś fachowcem od produkcji, więc powiedz, w jaki sposób wygląda cały ten proces produkcji od wpływu wody tutaj do fabryki.
No właśnie, zacząłbym od wody, bo to jest jeden z takich głównych składników Ormesi. Zresztą zmieniliśmy nazwę na Ormesi Nanowoda, żeby podkreślić, że w produkcie jest rzeczywiście ta woda nano. No cóż, oczyszczona chemicznie, fizycznie, woda o odpowiedniej strukturze. Do tego dodawane są właściwie 4 składniki. Mieszamy, niestety proces wymaga mieszania kilkanaście godzin. No i zlewamy do butelek. Składniki, które są dodawane, to jest to organiczny krzem, w zasadzie kwasy krzemowe, wśród których no, głównym składnikiem jest kwas ortokrzemowy, to jest jeszcze o innej strukturze. Następnie dodajemy organiczne związki boru, no i resztę, aha, i zapomniałbym jeszcze o minerałach otrzymywanych z soli kłodawskiej, czyli ormusie, chociaż my wolimy nazwę minerały, bo jakby związki orme, no to jest troszeczkę zawężone. Sól kłodawska zawiera no, dużo więcej minerałów, również innych, więc w innym procesie produkcyjnym u nas otrzymujemy ormus, i który też jest dodawany do tego preparatu.
Mhm. Mhm. No to tak w trzech zdaniach powiedziałeś cały proces produkcji, natomiast może skupmy się po kolei teraz. <clears throat> Woda jest przemieniana na nanowodę przy pomocy jakich urządzeń?
Zakupiliśmy urządzenia od naszego przyjaciela, który się zajmuje już wodą kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt lat, od Adama Rewati.
Mhm.
On te urządzenia nam instalował i w zasadzie cała woda w produktach tutaj u nas pochodzi z tego źródła, jest dodawana również do mydeł i do innych rzeczy, które u nas są tu produkowane. I produkcja w zasadzie opiera się na nanowodzie.
I ta nanowoda charakteryzuje się tym, że jest lepiej przyswajalna, rozpuszcza się lepiej. Co jeszcze?
Jest tak, no ma uporządkowaną strukturę przede wszystkim, tak.
Produkty, które zawierają nanowodę też, chociaż no nie mamy jakby badań klinicznych, ale po sobie też możemy doświadczyć tego, że lepiej się wchłaniają.
Mhm.
No jako ciekawostkę <laughs> podam fakt, że no wszyscy w zasadzie, no kto chce, ale no właściwie wszyscy w zakładzie no pijemy tą nanowodę. I w pewnym momencie dziewczyny powiedziały, że nie będziemy pić tego, bo tyjemy. Ale ja mówię, no ale jak tyjecie? Co znaczy tyjecie? No waga 2-3 kilo, wszystkie podskoczyłyśmy. No ja mówię, no ale na obwodzie pas. No nie, tylko waga. Ja mówię, a właśnie, czyli co?
Czyli tłuszcz zamienił się w wodę.
Nie, komórki zostały nawodnione. Nareszcie ta woda weszła w te komórki w takim stopniu, w jakim organizm sobie ją przyswoił.
Mhm.
I koniec. I ja też po sobie 2 kilogramy bez obwodu pasa, 2 kilogramy więcej i waga stanęła, powiedzmy, ustabilizowała się. Zresztą na początku woda, bardzo, bardzo byliśmy zoknieni tej wody. To jest taki fajny stan, że się tą wodę chciał pić, chce pić, chce pić, a później już się nie chce.
Chcę pić.
Jak już się organizm nasyci, to jest tylko tak w zasadzie 200 czy 300 ml dziennie w zupełności wystarcza. Natomiast na początku rzeczywiście człowiek tak jakby odczuwał pragnienie, że nie nasycił się tą wodą.
Mhm. No bo są wskazania, żeby tam człowiek dorosły pił powiedzmy 2 litry wody dziennie, co chyba jest no, niezupełnie prawdą, jeśli jest to nanowoda, nie? Z tego co mówisz.
Tak, no tutaj nanowody 2 litrów dziennie chyba raczej bym ja też nie zalecał. Chociaż no ja trochę jestem hardkorowiec, ja piłem w zasadzie bez ograniczeń tak na początku. Owszem, były skutki, nazwijmy to uboczne, takie rzeczywiście głowa bolała, złe samopoczucie, bóle barków, mięśni, a po tygodniu mniej więcej sobie to wszystko się ustabilizowało, także w tej chwili no już piję około litra, ja piję około litra tej wody.
Oczyszczania, tak. Mhm.
To jest woda nie dość, że nanowoda, ale jeszcze plazmowana odpowiednio, także w zasadzie.
Jeszcze tam jakieś kule są specjalne, żeby tam pewnie wiry Schaubergera czy coś takiego.
Tak, no są to, nie, to są kule, pozłacane kule, które są zaprogramowane przymiotami naszych przyjaciół.
Aha.
Wśród nich jest odwaga, radość, piękno i również też jest jedna kula z ormusem. Ja się też zajmuję tu w zakładzie pozyskiwaniem tych minerałów z soli kłodawskiej, alchemią.
Alchemią, tak.
No mam przydomek alchemik. Wzięło się to z tego, że no, pamiętam któryś z poprzednich swoich, może nie do końca idealnie klarownych, jasnych, natomiast świadomość tego, czym się zajmowałem no, w poprzednich wcieleniach powoduje to rzeczywiście, że byłem alchemikiem rzeczywiście.
Mhm. Mhm. Tam przed tymi kadziami wielkimi, gdzie te płyny są mieszane, tam jest też imploder. Do czego on służy? Co on robi z tą wodą?
To jest jakby dodatkowy element, który wprowadza no, pewne struktury do tej wody.
Imploder magnetyczny, tam są dosyć silne magnesy, plus oczywiście odpowiednio zaprofilowana kryza, nazwijmy to, czy przepływka, która powoduje zawirowanie tej wody w odpowiednim stopniu i w odpowiednią stronę oczywiście.
Czyli wiry. Tak.
No, ale no tutaj dokładnie to też Marek
Mhm.
zna dokładne właściwości tego implodera.
Okej. I wszystko jest ręcznie napełniane, bo fabryczka jest nieduża, więc nie ma sensu.
Produkcja w zakładzie jest, no nie jest masowa. Produkujemy około 300 litrów preparatu tygodniowo, więc na razie no nie ma sensu automatyzować. Zresztą ja wolę ręczną produkcję, bo sam mogę sobie przypilnować wszystkiego, doczyścić urządzeń po swojemu. Automatyzacja dla mnie niekoniecznie oznacza coś dobrego w tym przypadku.
Tak, wiedziałem, wszystko jest sterylne, w maskach tam chodzisz, to nie wynika z tej kwarantanny, tylko po prostu to jest normalny proces produkcji.
No tak, no, ja w koronawirus nie wierzę, więc a wynika po prostu z zachowania podstawowych zasad i czystości mikrobiologicznej. Pomieszczenie jest sterylizowane świetlówkami przed produkcją. Cała instalacja oczywiście też jest odpowiednimi preparatami myta i płukana. No wszystko po to, żeby tą mikrobiologię zachować w jak najlepszym stanie. Produkt zresztą no, jest też badany mikrobiologicznie, każda partia jest przebadana zanim.
Świetlówki bakteriobójcze takie.
Tak, świetlówki bakteriobójcze UVC no, na całą noc są włączane przed produkcją, żeby wysterylizować pomieszczenie.
Mhm. Dobrze, a powiedz coś na temat tego ormusu.
Ormus. No, wolimy używać określenia minerały <laughs> z soli kamiennej.
Mhm.
No jak wiemy, te pierwiastki w stanie orme, te monoatomowe, one tam z przekazów są. No, zbadać tego możemy ewentualnie mentalnie, zbadać w laboratorium jest to ciężko, jak wiemy. Natomiast no, sól kłodawska zawiera też mnóstwo, mnóstwo innych minerałów. Oczywiście najwięcej chlorku sodu. Proces jest metodą najprostszą, robiony metodą tak zwaną mokrą, czyli wytrąceniu z roztworu solanki wszystkiego innego poza chlorkiem sodu. Chlorek sodu zostaje zlany, całość kilkakrotnie płukana, też oczywiście nanowodą, i później te minerały w postaci osadu są dodawane do roztworu już na samym końcu praktycznie.
Tak. Jeszcze oprócz aspektów chemicznych też usprawniacie tą wodę przy pomocy częstotliwości, żeby ta woda była żywa. O co tu chodzi?
Tak, od jakiegoś czasu mamy w naszej sprzedaży żarówki emitujące światło z częstotliwością 528 Hz, czyli jest to jedna z solfeżowych częstotliwości.
Wprowadziliśmy ostatnio taki element dodatkowy do preparatu krzemowego. Postanowiliśmy jakby dodatkowo energetyzować go tą częstotliwością, czyli produkt już po zlaniu w butelki leżakuje sobie też kilkadziesiąt godzin pod żarówkami świecącymi częstotliwością 528. No i dodatkowo jeszcze, to jest taki już mój też pomysł, wprowadziliśmy dźwięk tybetańskich gongów, również tą z częstotliwością 528, czyli z częstotliwością miłości.
I ile godzin?
No zostawiamy je praktycznie na całą noc, tak? Dopiero produkt jest pakowany w opakowania zewnętrzne po kilkunastu godzinach w zasadzie.
Czyli jakby w nocy tutaj złodziej się włamał do fabryki, to usłyszałby gongi <laughs> tybetańskie.
Usłyszałby gongi, tak, i był zdziwiony, dlaczego takie światło na niego akurat pada, tak.
To dziękuję bardzo za przedstawienie procesu produkcji tych wspaniałych produktów.
Dziękuję bardzo, że mogłem się podzielić z Tobą i z Państwem no, naszą produkcją, naszą tajemnicami chcę powiedzieć, ale w zasadzie nie utrzymujemy tajemnic żadnych w firmie.
Takie jawne tajemnice.
Tak, tak, no tu Robert, właściciel, prowadzi taką politykę otwartości, także dzielimy się w zasadzie wiedzą ze wszystkimi, którzy mają taką ochotę i chcą z niej skorzystać.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Witam Was, kochani, bardzo ciepło. Ze względu na zaistniałą sytuację uniemożliwiającą mi realizację osobistego uczestnictwa w spotkaniu w fabryce oraz wsparcia i uzupełnienia informacji przekazywanych przez Piotra, pragnę dodać kilka zdań od siebie, nagrywając uzupełniający film. <clears throat> Myślę, że Aleks to ładnie skomponuje razem. Tak jak zapowiedziałem w części trzeciej mojego przekazu, ten film będzie poświęcony wyjaśnieniu, dlaczego i w jaki sposób nasz produkt z krzemem jest inny od tych, które w swoich opisach zawierają hasło krzem. Chcę uzupełnić w Piotra wypowiedzi dwa aspekty. Pierwszy aspekt to dodatek dużego wachlarza minerałów, wśród nich pierwiastków szlachetnych, takie jak złoto, ale nie tylko. Gleby na wszystkich polach uprawnych są wyjałowione nie tylko z krzemu, siarki, cynku i temu podobnych pierwiastków niezbędnych dla zdrowia, ale również z pierwiastków szlachetnych, bez których jest niezwykle trudno wznieść się na poziom wyższy rozumienia otaczającej rzeczywistości. I jest niezwykle trudno również wznieść się na poziom rozumienia nawet jedynie swojej istoty. Wiele osób mówi o rozwoju duchowym, ale ciągle siedzą na tym samym przysłowiowym stołku.
Zależy nam nie tylko na zdrowiu fizycznym i emocjonalnym, ale również na ułatwieniu nam podniesienia świadomości każdej istoty ludzkiej, w konsekwencji podniesieniu świadomości zbiorowej i doświadczania innego świata, świata, o którym marzymy. Drugim aspektem jest zastosowanie superimploder'a w procesie technologicznym produkcji preparatu krzemowego ORME SI. Niektóre osoby być może pamiętają wizytę w Sobótce koło Wrocławia naukowca Dana Wintera z jego wykładem. Aby rzucić nieco światła na znaczenie tego urządzenia, jestem niestety zmuszony na zagłębienie się w aspekty fizyki fraktalnej. W wypowiedzi pojawi się termin, może ten termin wyjaśnię chociaż, w wypowiedzi pojawi się termin negentropia, która jest miarą stopnia organizacji w odróżnieniu od entropii, czyli całkowitej dezorganizacji. Proszę o cierpliwość w słuchaniu naukowych wywodów, ale chciałbym w ten sposób wykazać, że jest to rzeczywista wiedza. Praca Wintera wraz z zespołem matematyków jako pierwsza udowodniła, że równania falowe przedstawiające złoty współczynnik rozwiązują problem maksymalnej, konstruktywnej interferencji, kompresji i sprzęgania faz. Brzmi to bardzo naukowo, przepraszam. Sprzęganie fazy SO, czyli to jest skrót od spin orbita, jest dobrze znane i sprawdzone w optyce do odwracania czasu, samoorganizacji oraz negentropii. Staje się obecnie kandydatem do ogólnego udowodnienia negentropii. Wielu fizyków zgadza się, że grawitacja sama w sobie jest negentropiczna, czyli samoorganizująca się. Pierwotnie tylko teoria Dana Wintera mówiła o tym, że faza złotego podziału sprzęga wielokrotności długości Plancka i czasu, czyli uniwersalna sygnatura próżni zoptymalizowałaby negentropię. Winter to potwierdził. Słynął z udowodnienia, że promienie wodoru są dokładnymi sprzężonymi fazami złotego współczynnika Plancka. W swojej nowej książce Winter połączył z wynikami graficznych równań przytłaczające dalsze dowody, że złoty stosunek dokładnych wielokrotności Plancka przewiduje częstotliwość fotosyntezy, Częstotliwości rezonansu Schumanna, częstotliwości fal mózgowych powodujących percepcję, błogość, tabelę pokazującą, że częstotliwości płynów czaszkowych są sprzężone w fazie, tabelę pokazującą, że częstotliwości, jak to powiedzieć, prądu dźwięku dzwoniącego w uszach, słyszane przez osoby medytujące, są sprzężone w fazie. Prawie dokładny czas trwania orbity Ziemi i orbity Wenus liczony w latach. O, lista jest długa. Nawiasem mówiąc, dwunastościenna i dwudziestościenna sprzężona geometria gazów szlachetnych, powłok elektronowych D i F, fizycy będą wiedzieli, o czym mówię, i metali z grupy platynowców, fizyka alchemicznego zapadnięcia się ładunku implozyjnego jest nową nauką o transmutacji. Czasami Darka to słowo używa, transmutacja. To są wszystko struktury, które wytwarzają życie i negentropię, czyli porządek. Zdecydowanie zbyt dobrze pasują do wzorca, aby można było to podważyć. Wszyscy zgadzają się, że fraktalność jest nieskończoną kompresją. Matematyka fraktalna uczy matematyki o nieskończonej kompresji, ale do czasu Wintera nikt nie wiedział, czym są pola fraktalne. Złoty współczynnik jest bez wątpienia zoptymalizowany podobieństwem do siebie, podobnie jak fraktalność. Einstein argumentował, że grawitacja jest kompresją nieskończonego ładunku, ale nigdy nie dowiedział się, czym jest fraktal. Winter przedstawia teraz przytłaczające dowody na to, że połączenie fazy złotego podziału jest zawarte we wszystkich mechanizmach falowych. Jeśli Winter ma rację ze swoimi dokładnymi sygnaturami częstotliwości dla fraktalności w przestrzeni i czasie, to fakt ten wyraźnie pokazuje, jak naprawić wszystkie systemy falowe, aby wyjść ze środowisk utrwalających chaos, naprawiając środowiska w celu uzyskania szczytowej percepcji, wzmacniając falę pompy sprzężonej fazy Schumanna, no trochę naukowe, aby klimat Ziemi wyłonił się z chaosu. Ale to dopiero początek. Fraktalność w czasie jest teraz kwantyzowalna, tak można powiedzieć, i przewidywalna. Możesz ustawić swój kalendarz. Synchroniczność jest niczym więcej niż sprzężeniem ładunku wytwarzanego przez nałożenie sprzężone we fraktalnych przedziałach rotacji ładunku, zwanych czasem. Jak wyjść z chaosu zaczyna się od wiedzy. Dlaczego przedmioty spadają na ziemię?
Ktoś to powiedział, jeśli pamiętacie. Teraz po raz pierwszy na pytania udzielono odpowiedzi w czystej, fraktalnej, bardzo dokładnej mechanice fal o tym, jak powstaje negentropia. Jak można się spodziewać, w przypadku Wintera jego nowa książka ma również głęboko duchowy aspekt. Twierdzi, że wszystkie koncepcje świętej przestrzeni, czyli te bioaktywne pola, zbiorowej nieświadomości, komunii świętych i żywej plazmy, która przeżyła śmierć, są szczegółowo wyjaśnione i mogą być inteligentnie tworzone i optymalizowane dzięki możliwej do nauczenia się wiedzy o wszechobecnych dielektrykach sprzężonych fazowo, w optyce, w magnetyzmie i tym podobne. Elizabeth Rauscher uhonorowała Wintera za wynalezienie magnesów sprzężonych fazowo zastosowanych w superimploderze, który my używamy. Elizabeth Rauscher była amerykańską naukowiec, fizykiem. Interesowała się między innymi, co jest ciekawostką dla mnie, leczeniem, psychologią, psychologicznym leczeniem i leczeniem przekonaniami. Winter podkreśla, że tradycje duchowe są jedynie pełne dzięki nowej, potężnej fizyce falowej, geometrii fraktalnej, co eliminuje potrzebę pozbawiania mocy czczenia cudów, możemy to robić, czczenia osobowości, możemy to robić, oraz potrzebę wojen religijnych. Badania rządowe i uniwersyteckie wszystkie zgodziły się, że magnetyczne uzdatnianie wody jest korzystne dla rolnictwa i wzrostu, a superimploder to najsilniejsze dostępne magnetyczne uzdatnianie wody w połączeniu z naturą dyszy perfekcyjnego wiru implozyjnego. Rezultatem tego jest najsilniejszy dostępny efekt rozpuszczalności, zmieniając rozmiar klastra molekularnego plus jednocześnie, co jest bardzo ważne, jednocześnie zwiększając gęstość wirowania, co w rezultacie energetyzuje każdy biologiczny rozwój. Bez względu na to, czy chcemy, czy nie. I bez względu na nasze intencje, aczkolwiek one są niezwykle ważne. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i życzę zdrowia, spokoju, radości, miłości. Sława.